Cześć, zapraszam Was do dwudziestej lekcji serii Język Niemiecki od poziomu A dwa. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, wie soll ein wahrer Freund oder eine wahre Freundin sein? Czyli jaki powinien być prawdziwy przyjaciel, prawdziwa przyjaciółka. Podamy sobie kilka dość ważnych i trochę już trudniejszych zwrotów, a także przymiotników, które pomogą odpowiedzieć Wam na to pytanie. Poznamy sobie również powiedzenie, a ta na koniec mam dla Was małą niespodziankę w formie multimedialnej. <laughs> Zuverlässig, czyli taki niezawodny. Ja, also der Freund soll zuverlässig sein, ich denke. Nichts verraten, czyli nic nie zdradzać nie powinien. Nichts verraten. Füreinander sorgen, czyli troszczyć się wzajemnie. Geheimnisse bewahren, czyli zachować tajemnice. Geheimnisse bewahren. Verständnisvoll, pełen zrozumienia. Vertrauenswürdig, godny zaufania. Vertrauenswürdig. Ehrlich, szczery. Ehrlich. Offen, taki otwarty. Offen. Humorvoll, pełen humoru. Treu, wierny. Treu. Tolerant, tolerancyjny. Tolerant. A teraz czas na trochę dłuższe zwroty. Auf jemanden rechnen können, czyli móc na kogoś liczyć. Auf jemanden rechnen können. Also ich kann auf meinen Freund oder auf meine Freundin rechnen, ja? Keine Geheimnisse voreinander haben, czyli nie mieć przed sobą żadnych tajemnic. Keine Geheimnisse voreinander haben. Probleme miteinander teilen und lösen, czyli problemy wzajemnie dzielić ze sobą i rozwiązywać. Ganz fest in allen Situationen zusammenhalten, czyli bardzo ze sobą y, trzymać się we wszystkich sytuacjach. Sich auf sie ihn verlassen können.
Sich auf sie oder ihn verlassen können. Das ist unser nächster Ausdruck. In allen Schwierigkeiten bei jemandem bleiben, czyli we wszystkich trudnościach pozostać przy kimś, przy przyjacielu. Viel Spaß zusammen haben, czyli mieć dużo przyjemności, czyli spędzać przyjemnie czas. Zum Beispiel die Freizeit nett verbringen können wir, ja? Bei allen Gefahren zur Seite stehen, czyli być, stać przy sobie przy wszystkich niebezpieczeństwach. To są nasze zwroty związane z tym, jaki powinien być prawdziwy przyjaciół, przyjaciel. A może macie inne pomysły? Może macie pomysły na inne zwroty, na inne słownictwo, które moglibyśmy jeszcze tutaj dopisać? Jeśli tak, to koniecznie piszcie w komentarzach pod tym filmikiem. A teraz powiemy sobie o powiedzeniu. Naszym powiedzeniem jest in der Not spürt man den Freund. Po polsku powiedzielibyśmy przyjaciół, przyjaciela poznaje się w biedzie. Ich möchte also dieses Sprichwort ein bisschen erklären. Also in der Not erkennt oder spürt man den Freund, sagt ein Sprichwort. Und äh, ich stimme damit überein. Wir reden viel mit unseren Freunden, ja, wir plaudern viel, wir sprechen über dieses und jenes, wir haben gemeinsame Bekannte, mit denen wir viel, viel Zeit verbringen. Wir sagen ihnen verschiedene Sachen, deshalb müssen wir zu ihnen auch Vertrauen haben, ja. Sie helfen uns und das kann uns zeigen, ob jemand ein wahrer Freund ist oder vielleicht nein, ja? Czyli to by było nasze powiedzenie. A teraz ta multimedialna niespodzianka, o której mówiłam, czyli refren z piosenki Princów Mein bester Freund. Posłuchajcie sami i spróbujcie zrozumieć, jaki jest ten przyjaciel według Princów.
Mein bester Freund, das ist nicht irgendwer. Mein bester Freund ist immer auf der Hut. Mein bester Freund, das ist nicht irgendwer. Mein bester Freund ist Robin Hood. Denn er kämpft immer gegen das Unrecht in der Welt. Denn er kämpft immer gegen das Unrecht in der Welt.
Zapraszam Was oczywiście do kolejnej lekcji już za tydzień. Mam nadzieję, że piosenka Wam się na tyle, ten refren na tyle Wam się spodobał, że poszperacie i poszukajcie, poszukacie całej piosenki. Um, oczywiście czeka na Was zadanie domowe, które koniecznie odróbcie i piszcie swoje rozwiązania w komentarzach pod tym filmikiem.